Do jakiego klubu tym razem zaprowadzi nas Nikodem?
Do klubu quizu.
Wraca dawno niewidziany u nas KLUBOQUIZ.
Dance floor już ewakuowany, <laughs> więc możemy ruszać.
Dokładnie. Ogień na dance floorze.
Ohohoho. Tak.
O Boże.
A nie, to nie ta piosenka.
To nie w oborze, w klubie.
To nie ta piosenka.
Ale chciałem
Murder on the dance floor.
A, okej.
zarymować.
Ale to tak jak mówię, nie w oborze. To nie...
Ale chciałem, że o Boże, a nie w o Boże.
Wiem, zrozumiałem, ale...
A no, nieważne.
Krzywy jest chory jak coś.
Tak, troszeczkę tutaj, no.
Co słychać zresztą tutaj po tonie głosu.
Tak, słychać.
W każdym razie dzisiejszy odcinek realizowany jest wspólnie z KFC, tak więc jeżeli macie ochotę na chrupiące kurczaki, to wbijajcie tam do linku w opisie. Akurat trwa dość intensywne okno transferowe, więc można śledzić poczynania poszczególnych klubów z kurczakami
Z kurczakami.
I się zajadać.
w dłoni.
<laughs> Wpadajcie.
A kurczaki są aktywne teraz.
A my nie przedłużamy i przechodzimy do pierwszego klubu. I tutaj za 5 punktów starałem się dawać takie wskazówki, które są bardziej piłkarskie, bo ostatnio mi zarzucaliście, że jest zbyt dużo geografii, więc zobaczymy.
Dawaj. Niekoniecznie. Oj, panie kolego, proszę tutaj uważać.
Różne były przytyki pod tym względem.
Różne były przytyki. Głównie polegały one na tym, że dawałeś za 5 trudne, za 4 trudne, za 3 trudne i nie dało się nic z tego wnioskować.
Dobra. Za 5. Jestem klubem ze wschodniej części państwa położonego na Półwyspie Iberyjskim. Miało być mało geografii. Miasto, z którego pochodzę, jest stosunkowo małym ośrodkiem miejskim. Nigdy nie udało mi się zdobyć mistrzostwa kraju, lecz stale utrzymuję się w ligowej czołówce.
Ze wschodniej części państwa na Półwyspie Iberyjskim. I co jeszcze?
Że stale utrzymuję się w czołówce.
Okej.
Nigdy nie udało mi się zdobyć mistrzostwa kraju.
I małe, i stosunkowo małe T.
Stosunkowo niewielki ośrodek miejski. To było za 5 punktów oczywiście.
Dobra.
Mhm.
Czy ładna Hiszpania? Znaczy Półwysep Iberyjski?
Ciekawe, ciekawe.
Ładnie.
Spójrzcie. <laughs> Czy mam talent? Ja się nie chwalę jak coś, nie?
3 razy tak.
No, to co, za 4?
Tak, mimo wszystko.
Znaczy mam pewien typ, ale za 4 chyba pojadę.
Okej. Do znanych piłkarzy grających w moich barwach należą m.in. Diego Forlan czy Victor Ruiz.
A, kurczę, czekaj. On tu nie grał, tutaj też nie grał. A ja sobie... A strzelę.
No dobra, to zobaczymy. Adam też zapisuje?
Nie zmienia się nic, taki sam typ jaki miałem przy 5 punktach.
Za 3 punkty. Na przestrzeni ostatnich 50 lat szkoleniowcami byli w większości sami Hiszpanie.
Tak.
Wyjątkiem był jeden, południowoamerykański Menago. Za 2 punkty.
Dobra, mam dobrze.
Co prawda nie odniosłem większych sukcesów w rozgrywkach krajowych, Ale za to w pucharach europejskich jestem znany z dużej waleczności i sporego sukcesu. Za jeden punkt w środowisku piłkarskim funkcjonuję pod pseudonimem Żółta Łódź Podwodna.
11-10. No chciałem przy piątce
Czyli za
Kurde,
strzelać, ale
3 czy za
myślę.
byłoby za 4, za 4.
4? Za 4, tak? Za 4 weszło. No dobrze, w porządku.
Za 4 chciałem, ale to mogła być jeszcze Portugalia, więc to mogła być pułapeczka.
Bardzo, bardzo w ogóle
Mogła być pułapeczka.
Ale odrzuciłem, bo nikt z wschodu Portugalii za bardzo nie walczy tam o
możliwe.
Ale przy piątce.
sukces.
Ja mówię o podpowiedzi za 5 punktów.
No tak, no.
No to dlaczego nie zapisałeś, skoro odrzuciłeś?
Bo nikt ze wschodu Portugalii nie walczy raczej o pierwsze miejsca, nie jest w czołówce.
A to z Hiszpanii jeszcze na kimś myślałeś, tak?
No tak.
Okej.
Ja myślałem, że może gdzieś tam Walencję będziecie uderzać.
Tak, o Walencji jeszcze myślałem, że może.
Później myślałem, że tą podpowiedzią, że tą podpowiedzią z piłkarzami to może pójdziecie w Athletic na przykład.
Mały ośrodek miejski, ale tam był mały ośrodek miejski. Okej.
Więc gdzieś tam starałem się was naprowadzić na coś innego. Ja tutaj w kontekście tego...
Atletico.
Nie, to też nie pasuje, bo Athletic jest na północy, Atletico jest w
Atletico.
Tak, ale nie,
środku kraju, a tam był wschód, nie? Więc. No.
ale nie każdy może kojarzyć geografię do końca, nie?
Aha, no dobra, okej, dobra, cześć.
Tego Półwyspu Iberyjskiego. W każdym razie tutaj w pytaniu za 3 punkty była informacja o tych trenerach hiszpańskiego pochodzenia.
Mhm.
Ja napisałem, że w ostatnich 50, na przestrzeni ostatnich 50 lat, ale bardzo możliwe, że w ogóle od samego początku klubu. Tak więc to tak jeszcze gwoli
Okej.
Chodziło o Pellegriniego.
wyjaśnienia. Tak, jak najbardziej. Dobra, to drugi w takim razie przykład. Za 5. Jestem klubem wyspiarskim. Przydomek mojego klubu z uwagi na barwę trykotów nawiązuje do koloru pewnych roślin cebulowych. To taka wskazówka w stylu Adama.
No tak, to prawda.
Piarski. Mnie łeb boli bez tego klubu quizu, co dopiero teraz.
Roślina cebulowa niekoniecznie musi się kojarzyć z białym lub zielonym, więc. Albo żółtym. A więc nie, czekaj.
Roślina cebulowa to niekoniecznie cebula.
No właśnie, dlatego mówię, że to jest zwodnicza wskazówka.
No tak, tak.
Wyspa, kolor ten. A to przydomek był, tak?
<laughs> Tak.
Przydomek. Ale to mi nic nie daje.
Przydomek związany z...
Ja poczekam.
Tak.
Ja też.
I bo trykoty, nie? Mają barwę taką właśnie.
To jest chyba FC Torshavn.
Za 4. Wielokrotnie zdobywałem mistrzostwo mojego kraju. Ostatni raz w roku 2019. Jak za 2 punkty będzie wskazówka i wówczas odgadniecie, to nie ma wstydu.
W 2019 klub wyspiarski, okej.
Mhm.
Ostatnie mistrzostwo to było kraju w 2019. A co, przepraszam, jeszcze tam coś było poza tym 2019, bo się pogubiłem.
Nie.
Tylko 2019.
Wielokrotnie zdobywałem mistrzostwo mojego kraju, ostatni raz w 2019.
A, że wielokrotnie. Troszkę za mało chyba jeszcze.
No nie, to nas...
Za 3.
No, za trzy.
Pod względem narodowościowym skład mojej drużyny jest niemalże jednolity.
Pod względem narodowościowym skład jest niemal jednolity.
Kurde. Powiem ci, że podejrzenia są co do kraju, ale wyłowić klub...
No, też mam. Też mam <laughs> jeden kraj.
Za dwa?
Nie, czekaj.
A, bo ja spróbuję za dwa, nie będę się wychylał.
No dobra, no to chyba za dwa, no.
Za dwa. Nazwa mojego stadionu to Oriel Park, co nawiązuje do historii regionu, a konkretnie królów Ergiali.
Nie, to jest strzał kompletny, ale wolę strzelić za dwa niż za jeden.
Królów czego?
Ergiali. To jest, się pisze, zapisuje się A-I-R G A L L I.
Ergiali? Air?
G I A L L I.
Tak?
Tak. Wymowa, do której dotarłem, sugeruje Ergiali.
O ja.
Strzał.
Za jeden punkt to już jest, uważam, podpowiedź taka, która jasno powinna tutaj pozwolić wam wydedukować, który to z klubów.
Ty, ja myślałem o Japonii, a teraz...
Właśnie chciałem powiedzieć, że zapisałeś sobie tutaj flagę japońską.
<laughs> Flaga Japonii! To jest. Klasyk. Teraz mam, wiecie gdzie flagę Japonii? W domu w Atlasie, jakby się ktoś zastanawiał. <laughs> Kurde, trudne, no.
Za jeden?
Za jeden, tak.
Jestem klubem irlandzkim, często pojawiającym się w rozgrywkach europejskich.
Kurde! Okej, czyli chyba będzie...
Coś mam, ale nie wiem, czy to się będzie zgadzało. I czy dobrze zapisałem.
No dobra, no spróbujemy, bo ty byś... A to ty przygotowywałeś?
Tak.
No to powiem, że tak, bo ty byś się chyba bardziej... Derry jeszcze może, ale ja dałem Dundalk w takim razie.
Ja dałem Kilmarnock.
Ale to nie, to jest
Adam ma rację.
Dałem.
Szkocja.
Adam ma rację.
Tak? O Jezu, no to już się w ogóle wygupiłem.
I pseudonim to Lily White.
Okej, yo, yo.
No od Lili. <laughs>
O matko boska. Nie, trudne, hardcore.
Lilie to rośliny bylinowe.
Ale krzywy mi nie załamuj się, bo ci w ogóle nie uciekłem praktycznie z jednym
Byliny.
No jeden punkt, więc...
punktem, tylko kurde nabitym ledwo, ledwo.
No dobra, okej. Czyli co, 5-4?
Ty, ale przyznaj, że Japonia ciekawa, bo nawet pasowało.
Tak, ale przyznajcie też, że wskazówka naprawdę sam przykład interesujący.
Narodowościowo. Nie, nie, fajny koncept, fajny koncept, fajny, fajny.
No jestem dumny z tego przykładu. Dobra, to trójka. Za 5 punktów. Jestem klubem nadmorskim, a moja nazwa związana jest ze zbójnikami broniącymi regionu przed atakami Imperium Osmańskiego.
O, i tu jest fajnie. Przed atakami Imperium Osmańskiego.
Miało być mało geografii.
Zrobimy sobie tak. I klub zbójecki, tak? Z nadmorza.
No nie, fajnie zagęszcza jakby, Boże, zagęszcza, no odwrót. Zawęża.
Jak się bawić, to się bawić.
Ale nie, ja poczekam na...
Za 4.
No.
Mistrzostwo kraju zdobywałem wielokrotnie, aczkolwiek nigdy nie udało mi się odnieść większych sukcesów na arenie międzynarodowej.
Kurde. Ja pierdzielę, w momencie jak zacząłeś czytać czwórkę, to się uzmysłowiłem, że mogłem za 5, ale dobra, już trudno.
To sobie przypomnę, kto to może być. Krzywy zapisuję. To ja czytam za 3 dla widzów. Rywalizuję głównie z klubem ze stolicy.
Kurde, czemu nie poczekałem?
Nasze spotkania noszą nazwę Wiecznych Derbów.
Chyba czemu nie wystrzeliłeś od razu?
Za 2.
Nie, jakby...
Aha, żeby się spasować, dobra.
Z mojej przystani do świata wielkiej piłki wypływało wielu utalentowanych zawodników, grających m.in. w Serie A czy w Premier League. Za jeden punkt jednym z nich jest Ivan Perisic.
Czekaj, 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 czekaj. Halo?
Halo?
Hajduk?
Dokładnie.
<laughs> Dipero?
<laughs> Oczywiście chodzi o Hajduk Split, jak najbardziej.
Yeah! Oh yeah!
I klubem rywalizującym Dynamo Zagrzeb. Tak więc tutaj udało się, udało się.
Kurde. Za 5 po raz pierwszy od dawna.
Hajdukowie to byli to takie Janosiki broniące regionu
Tak.
JWN.
przed...
Aż mi się przypomniał ten odcinek Janosika, jak walczył z tym.
Hajduk?
Jak się nazywał ten pierwszy harnaś, z którym się tam... Kozubek? Nie.
Jakiś Jakubek.
Jakubek, tak.
Jakubek.
Harnaś Jakubek, tak.
Nie za 4, tylko czwarta runda.
Co ci powiem, to ci powiem, ale ci powiem.
<laughs>
Ciepło.
Za 5 punktów.
Oj.
Jestem klubem pochodzącym ze stolicy państwa. W nadchodzącym sezonie zagram w rodzimej ekstraklasie, lecz niewiele brakowało, a znalazłabym się na drugim szczeblu rozgrywkowym.
No. A znalazłabym się, o.
Dlatego tutaj pozwoliłem sobie taką bardziej enigmatyczną dać tą podpowiedź, bo jest jednak na prowadzenie na płeć.
Możesz jeszcze raz, bo się wyłączyłem, jak mam być szczery.
Jestem klubem pochodzącym ze stolicy państwa.
Krzywy myślał o Polonii. <laughs>
W nadchodzącym sezonie zagram w rodzimej ekstraklasie, lecz niewiele brakowało, a znalazłabym się na drugim szczeblu rozgrywkowym.
Okej. Krzywy poszedł.
Krzywy poszedł, Adam?
To czekaj, ja pomyślę jeszcze chwilę. Mam jedną kandydaturę, mam taką oczywistą, ale myślę, czy nie będzie tutaj jakichś pułapek zainstalowanych przez ciebie.
Masz komfort przewagi ilu punktów?
Nie no, właśnie nie mam dużego komfortu, powiem ci.
Dwóch. No ale możesz sobie poczekać do podpowiedzi za 4.
Z tym, że to jest tak przyjemna podpowiedź, że kusi mnie, żeby zaryzykować.
No jest.
I to zrobię. Jak się bawić, się bawić, no.
To ja czytam dalej, bo widzę, że już zapisane u jednego i u drugiego.
Zapisałem, no.
Za 4.
Ryzyko.
Moje kolory to niebieski i biały.
Ryzyko jest zabawa.
Za 3.
Yeah!
Mecze rozgrywam na Stadionie Olimpijskim. Za 2. Swoje najlepsze lata mam już za sobą. Ostatnie mistrzostwo kraju zdobyłam w 1931 roku i za 1 punkt, nawiązując do pewnej znanej polskiej piosenki, pewnie Tańczę sama. No bo stara dama.
Hertha.
<laughs>
A, dobre, dobre. Hertha Berlin. Albo tak jak mówił Nikodem ostatnio. Hertha?
Hertha? Hertha Berlin?
Hertha?
<laughs> No dobra, to fajnie poszło.
Dokładnie.
15 do 13, tak?
9.
Nie wiem kiedy ostatnio. Chyba
Jak 9?
Nie no, ja mam 4 teraz.
nigdy.
Ej, Jezu, 8. Jezu, przepraszam liczyć. Nie, zapisałem sobie punkty.
Czegoś nie... No, to mówię, że dwa punkty przewagi ma Adam, czyli 15 do 13.
5, tak, 13.
No i ostatnia runda.
15-13, ale ja chyba pierwszy raz w historii kluboquizu mam dwie piątki w jednym quizie. To się chyba nigdy nie zdarzyło.
Teraz to na pewno nie będzie miało miejsca.
Okej.
I za 5. Pochodzę ze stosunkowo dużego, jak na warunki lokalne miasta, którego aglomeracja liczy około 150 tysięcy mieszkańców. I to jest ciężka podpowiedź.
Ej. Sorry, ja się znowu wyłączyłem.
Pochodzę ze stosunkowo dużego jak na warunki lokalne miasta.
Miasta, którego aglomeracja liczy około 150 tysięcy mieszkańców.
To musi być malutkie państwo w takim razie.
No więc dlatego pozwoliłem sobie na taką podpowiedź.
Ja nic.
Mogę tutaj dodać, bo nie zawężam europejskiego jak coś. Tak będzie, to dodam od razu
Okej, no ale to
Europejskie miasto.
150 tysięcy aglomeracja, czyli nie same miasto, tylko aglomeracja, czy jeszcze jakieś obwarzanki do tego dochodzą. Trudne moim zdaniem, więc ja poczekam.
No pewnie coś z powiatu cieszyńskiego.
<laughs> Za 4. Swoją piłkarską karierę związali ze mną tacy piłkarze jak Rafinha, Quaresma czy Nuno Espirito Santo.
Ojej.
Stosunkowo dużego jak na warunki lokalne miasta.
Tak.
150 tysięcy, Rafinha, tylko który, ale który Rafinha?
No bo w Polsce to...
A, bo Rafini to wiesz, było trochę.
Jest kilku.
No, jest napisany Rafinha.
Okej. A ja pisany przez P czy przez F?
Ten Rafinha, o którym mowa.
No, czyli nic mi to nie daje. Ach.
Nie, ja czekam na następne.
W sensie dla tych, którzy są niezorientowani, o którym mowa w kontekście okienka transferowego i wszystkich klubów bijących się o piłkarza Leeds.
A o tego Rafinie chodzi.
Tak.
Aha, dobra, no to widzisz, bo myślałem, że nie chcesz nam po prostu podpowiedzieć.
Nie, bo chodziło mi o to, że...
Dlatego przez... No okej, dobra. Dobra.
Nie, ja czekam.
Za 3.
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze. No dobra, za trzy.
Mistrzostwo kraju zdobyłam jedynie raz.
O ja cię.
A kto był tam jeszcze oprócz Rafini Nuno Espirito Santo?
I Quaresma.
Czekaj.
Za 2 to już jest no-brainer, tak? To się mówi?
No brainer, no.
No-brainer.
To daj za dwa.
Czekaj, bo ja jeszcze myślę nad 150
<laughs> Krzywy już nie daje rady.
Nie, ja...
150 tysięcy.
Adam, już wygrałeś jak coś, tak więc tutaj nie musisz się przejmować. Chyba że nie Chyba że...
Czemu? A to już ostatni przykład?
Co?
To jest ostatni przykład?
Tak, tak.
Tak, chyba że jeżeli teraz się pomylisz, a Krzywy odpowie za 2, to może być remis.
Okej, no to dobra, to czekam.
Więc ja na swoim miejscu czekał.
No to czekam, dobra.
Za 2. Kojarzy się mnie głównie z bielą i czernią.
Kurde, no to by mi pasowało, ale...
Ale ten ktoś zdobył więcej.
No dobra, no to spróbuję, ale... No, na początku, jak powiedziałeś Rafini, to w ogóle... Ale dobra, jeszcze za jeden czytasz, tak?
Tak.
No to czytaj dla widzów.
Mój herb nawiązuje do historii państwa, symbolizując jednocześnie gotowość do walki i siłę.
Okej. To powinna być Braga w takim razie.
Nie jest to Braga, jest to Vitoria Guimarães, która swoją drogą, samo Guimarães jest częścią Bragi jako regionu
A faktycznie, kurde. O
Aglomeracji.
ośrodka
Jezus.
Czyli mamy remis?
administracyjnego. Nie, nie, nie. Czemu?
No tak, bo on zagrał za 2, a ja za 0.
Aha!
No, to mamy remis.
No tak, no.
15-15. Ja pierdzielę.
<laughs> No to niezły twist tutaj.
A ja myślałem cały czas
Nice.
Ciekawe.
o Ren myślałem, bo ten...
Gratulacje.
Ja nie wiedziałem, kto był przy...
Ładnie to ogarnąłeś.
Dziękuję.
Ja nie wiedziałem, gdzie był Rafinha przed Ren. Przyznaję się bez bicia, nie wiedziałem, gdzie był przed Ren. Więc to był strzał dla mnie i tak.
No widzicie, czasami się uda chłopaków zaskoczyć. Ja przypominam tylko jeszcze o wszystkich linkach w opisie i tam odnośnik do kurczaków chrupiących z KFC, więc wbijajcie.
Ojej, kurwa. Aaaa. Padajta.
Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.
Elo.
Dzięki.